Kuba tutaj pisze X grosz pewnie zarobiony i zostawił swoich padawanów. Padawanów? Nie wiem, co to jest. Ale my Wąsy damy sobie radę. I tutaj pisze, że pewnie wróci w 2024. <laughs> Śmieje się Marian. Okej, okay, ale ja dzisiaj odpisuję wam panowie. Przecież dopiero przedwczoraj analizowałem swoją pozycję wejścia w longa przy 29100 no i tutaj jak widzicie mamy sprzed wczoraj 23 czerwca dzisiaj jest 25 czerwca long bitcoin dip tak było taki był tytuł mojego filmu sprzed wczoraj i tutaj widzicie moja pozycja 29100 wejście w pozycję tutaj 31 tysięcy ustawienie stop lossa na zielono Potem 33700, ustawienie dokupienia do pozycji. No i ta pozycja dzisiaj przy mniej więcej jesteśmy niecałe 35, ciągle sobie zarabia. Mało tego, ciągle mamy, tutaj mieliśmy ujemny funding, czyli shorty płacą longom i dzisiaj funding ciągle jest ujemny, czyli nadal shorty płacą longom, czyli nie tyle pozycja jest już na zielono. Nie tyle jest pięknie zabezpieczona, nie tyle jest zmieniona tutaj dźwignia na pozycji, stop loss ustawiony, dołożone do pozycji, ale ta pozycja ciągle jeszcze zarabia, ponieważ funding jest ujemny, a więc wszystkie shorty płacą longom. Jeżeli ktoś nie widział tego filmu, to proszę bardzo: 23 czerwca, mój poprzedni film, analiza tej pozycji, a więc nie, X-Grosz ciągle traduje. Jak to mówił. W filmie um, Wall Street: Pieniądz nigdy nie śpi, um, Gordon Gecko. Ile to jest wystarczająco? pyta się go, jego asystent. A on odpowiada: więcej. Więc taka jest odpowiedź czyli nie, końcu, nie kończymy tradować, tradujemy dalej. Kiedy będzie koniec? Nie będzie końca. Chcemy więcej. Dobra, ale o czym dzisiaj? Kilka tematów, bo tak zacząłem od, od tematu tradingu, oczywiście dlatego, ponieważ jak wiecie trading to jest jedna z moich takich powiedziałbym koników, pasji, czegoś co lubię po prostu w sobie szkolić i dlatego o tym sporo mówię, zresztą resztę możecie posłuchać na mojej playliście ABC Tradera, na którą zapraszam, o tradingu i o tym gdzie traduję, jak traduję, why dlaczego traduję. A teraz, o czym dzisiaj? Kilka tematów. Kilka tematów bardzo ciekawych. A więc, pierwsza rzecz, startujący na majora w Nowym Jorku Eric Adams mówi, że Nowy Jork stanie się centrum bitcoina, jeżeli on wygra wybory. Całkiem ciekawe. Druga rzecz, to prezydent Salwadoru nie kończy nas zaskakiwać. Obiecuje 30 dolarów w bitcoinie każdemu na każdemu obywatelowi Salwadoru na aplikację tą, która będzie obsługiwała e, transakcje bitcoinowe w Salwadorze. A więc takie 30 plus w Salwadorze. E, bardzo, ciekawa, bardzo ciekawa tutaj e, sytuacja i o tym sobie również e, powiemy. Jak i tutaj mamy ciekawostkę z ostatniej również chwili. E, ślub, na który wszyscy czekamy, przynajmniej ja naprawdę czekam, to jest Vegas i Bitcoin. Wygląda na to, że Vegas i Bitcoin może wreszcie uda im się wziąć ślub. To by było coś pięknego. Dla mnie jest to lepsza wiadomość niż Salvador, ponieważ czy kiedykolwiek odwiedzę Salvador? E, prawdopodobnie nie. Czy kiedykolwiek odwiedzę Vegas? E, prawdopodobnie tak. I to jeszcze nie raz, więc taka jest moje podejście. Więc o tym sobie za chwilę porozmawiamy, ale na początku... Na początku to, co mówię zwykle, a więc, Bicie piany is not making you money. Czyli bicie piany tak naprawdę to nic ci nie zarabia, więc, chwilę o, chwilę o tym, aby po prostu nie bić piany i rozwiać niektóre, niektóre bąbelki, które powstają z piany, niechcący w naszej, tutaj, naszych konwersacjach, na, choćby na telegramie. Ok, a więc. Hexmisja, na kanale Hexmisja e, mamy, e, mamy tutaj moderatorów na kanale Hexmisja i oni pilnują tutaj, że tak powiem, porządku na tym kanale. I jeżeli ktoś za dużo, że tak powiem, bije piany, jest po prostu e, usuwany. Krótko, nie będziemy tutaj bić piany w nieskończoność, bo to nie na tym polega. To nie zarobi nam kasy. Ale, ale nie, ma, nie ma czegoś, co, co, co by nie miało ale. Ale jeżeli ktoś ma inne zdanie, to nie znaczy, że jest usuwany z kanału. To jest jedna sprawa. Więc jeżeli ktoś ma inne zdanie, tak jak tutaj piszę sobie z jednym z moderatorów RDX-em, to nie znaczy, że go usuwamy z kanału. Po prostu e, można, może jak najbardziej wyrazić swoje zdanie. Oczywiście, jeżeli to zdanie jest wyrażone w odpowiedni sposób i nie przekroczy granic kultury i obrażania nikogo. E, jeżeli temat heksa, dla kogoś temat heksa jest tajemnicą, to tam nie ma żadnych tajemnic w heksie. Tu nie ma naprawdę co ukrywać w heksie. E, temat heksa jest bardzo prosty. E, każdy zna zagrożenia, jeżeli chodzi o temat heksa. Czyli heks może iść w górę, heks może iść w dół. Koniec kropka. Jeżeli chodzi o resztę, to jest po prostu smart contract zamknięty na Ethereum. Działa tak, jak został napisany. Koniec kropka. Teraz wiele ludzi myśli, że nagle odkrywa coś, co zostało nieodkryte, jak w przypadku na przykład Richarda Harta, że miał jakąkolwiek przeszłość i że robił jakiekolwiek inne biznesy z mniejszym lub większym sukcesem, że miał jakiekolwiek zderzenia z prawem, gdziekolwiek. Słuchajcie, jeżeli o to chodzi i ktoś o tym nie wiedział, przecież jest Google, można wszystko wygooglować, ale trzeba również poznać. Obie strony, stronę, która jest przedstawiana przez media z takiego czy innego punktu widzenia, jak stronę, którą przedstawia Richard ze swojej strony. Można obie strony poznać. Ja wiem ze swojej strony tak i wiem, że lubicie czasami moje takie porównania z życia wzięte, więc powiem Wam tak. Jeżeli się nic nie robi w życiu, to się po prostu e, e, ciężko, e, ciężko w, w, wpaść w jakiekolwiek problemy, ale jeżeli się coś robi, to nie ma szans, żeby kiedyś nie popełnić jakiegoś błędu, żeby się nie poczportnąć. E, poczportnąć to jest takie tutaj powiedzenie lokalne, jakby ktoś nie wiedział, co to znaczy poczportnąć, bo kiedyś ktoś się mnie pytał, co to znaczy poczportnąć. E, no, więc poczportnąć to znaczy poczportnąć. Więc e, nie ma szans. Jeżeli coś robimy, to na pewno coś zawalimy kiedyś w życiu. I tak powiem wam z mojego doświadczenia życiowego, to jest tak, że miałem kiedyś przyjaciela, który przyjechał odwiedzić mnie w Stanach i przywiózł ze sobą um, prawa jazdy międzynarodowe. Wyobraźcie sobie. No i ja nieświadomy oczywiście mówię, pewnie siadaj tu, będziesz mógł prowadzić. Więc ja siedzę z boku, on kieruje, zatrzymuje nas policja. Um, o dziwo, zatrzymuje nas policja. Um, kolega wyciąga... Prawa jazdy, pokazuje policjantowi prawa jazdy, i co? I oboje lądu, ob, obaj. obaj lądujemy na, na komisariacie z zarzutami fałszerstwa. On, że fałszuje i przedstawia fałszywe dokumenty, ja, że w tym uczestniczę. No i oczywiście wszystko się wyjaśnia w sądzie, że, że wiecie, że to wcale nie jest żadne fałszerstwo, bla, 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 ale to jest właśnie przykład tego, jak bardzo prosto, jeżeli się coś robi, można czasami się zderzyć z. Z różnego rodzaju śmiesznymi sytuacjami, gdzie trzeba wyjaśnić sytuację. Więc przypuszczam, że Richard miał takich sytuacji niejedną w swoim życiu. Jeżeli ktoś o tym nie wie, no to proszę, wszystko może sobie, wszystko może sobie znaleźć. Wracając do, wracając do tego, że, że coś może iść w dół, coś może iść w górę, no to to jest najnormalniejsza w świecie rzecz. Jeżeli wchodzisz, jeżeli oglądasz Oglądasz swojego zawodnika w ringu i on dostaje w zęby, no to ty tego nie czujesz, prawda? Ale jeżeli twój zawodnik, którego oglądasz w ringu, dostaje w zęby i już nie chce walczyć dalej, to znaczy, że do tej walki nie był przygotowany. Więc jeżeli stoisz z boku i patrzysz na coś, to tak naprawdę ty nie dostaniesz w zęby, więc nic ci nie zależy, czyli to takie wiecie psy czekają, karawana jedzie dalej. Ale jeżeli wchodzisz w grę, to musisz być gotowy na to, że, jeżeli wchodzisz w, w grę, to musisz być gotowy na to, że dostaniesz zęby. Że to nie jest tak, że tylko w jedną stronę cały czas wszystko działa. Więc, e, również tutaj, odnosząc się do tego, co się dzieje u nas w świecie krypto i, i we wszystkim, no po prostu, jeżeli coś robisz, no to, no to, no to jasna sprawa, że będą e, upadki i wzloty. Dobra, zamykamy ten temat, bo to jest taka, że tak powiem, dziecinada. Ale niestety czasami trzeba tą dziecinadę dotknąć, aby wyjaśnić sytuację. Teraz ciekawsze rzeczy. Przejdźmy na Twitter. OK. A więc w e, ostatniej chwili dowiadujemy się, że, tak jak powiedziałem, prezydent Salwadoru obiecuje, że e, każdy obywatel Salwadoru dostanie swoje 30 dolarów w Bitcoinie na tą aplikację, co będzie obsługiwać płatności bitcoinowe w Salwadorze. E, bardzo ciekawa sprawa. No, powiedziałbym niesamowita, dokładnie. Nie wiem, no, jakbym mógł powiedzieć coś panu Galowi z NBP, to bym powiedział: słuchaj, Gal, drukuj złotówki i kupuj bitcoiny, nie? Ale, ale nie myślę, że ta wiadomość do niego dotrze. No, ale to jest takie 30 plus w wydaniu El Salvadoru. Niesamowita sprawa i bardzo mi się, bardzo mi się to podoba. Tak a propos tego, to napisałem ciekawe, ile obywateli jest w Salwadorze i ile to będzie bitcoinów rozdane. Takie, taka ciekawostka. Do tego, z drugich ciekawostek z ostatniej chwili, to też mam coś takiego, że e, widzimy tutaj, e, widzimy tutaj wiadomości, gdzie właściwie e, Gemini e, to jest giełda bliźniaków jakby ktoś nie wiedział, Winkle Loves. I Gemini tutaj zaczyna współpracować lub próbuje współpracować nad wkręceniem krypto w świat Vegas. I to by było bardzo dobra, bardzo dobry ślub Vegas i, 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 i krypto, ponieważ jakby nie było, sam, wiecie, tak jak powiedziałem, sam fakt, że Właściwie um, można by było w jakikolwiek sposób wykorzystać krypto do tego, aby mieć um, swoje wakacje w taki czy inny sposób, swoją rozrywkę w taki czy inny sposób. Dodaje temu nie tyle y, no wiadomo, nikt nie chce wydawać Bitcoina, bo to służy przechowywaniu wartości, jest dłuższy plan z tym związany bla bla bla, ale w końcu, kiedy masz okazję lub chęć zrealizować jakieś swoje zachcianki i mógłbyś to robić bezpośrednio z portfela krypto, bez y, przechodzenia przez różnego rodzaju bramki cuda dziwy, no to to by było piękne piękne wyjście. I y, Świetna sprawa, niech się hajtną i nie rozwodzą. Dokładnie. I mam nadzieję, że w taki sposób to się, w taki sposób to się rozwiąże. Do tego, do tego, tak jak wspomniałem, tutaj widzimy wiadomości typu... To wiadomości to jest również indykator. Wiadomości to jest indykator na naszej skali długoterminowej. Wiecie, 20-24, nie? Więc widzimy takie wiadomości jak właśnie Vegas, jak Salvador, jak startujący na majora Adams, który mówi, że Nowy Jork stanie się centrum Bitcoina, to są właściwie takie indykatory, które pokazują nam, że nieważne co się dzieje krótkoterminowo w świecie Bitcoina, w świecie krypto, to jest tylko i wyłącznie szum, który zostanie zagłuszony lub rozjechany przez rzeczywistość, a rzeczywistość jest taka i tutaj. Jeżeli ktoś tego nie oglądał, to naprawdę bardzo polecam wypowiedź Mollersa. Tu jest Jack Mollers, ten, który, który oczywiście jest twórcą aplikacji Strike, która jest używana w Salwadorze, który świetnie mówi tutaj i niestety mam wyłączony głos. Świetnie tutaj tłumaczy, w jaki sposób, jaka jest różnica między e, tym, w jaki sposób ludzie rozumieją bitcoina, a czym tak naprawdę jest bitcoin. I jeżeli mógłbym to przetłumaczyć, to najlepiej powiedziałbym to tak: że jest to moralnie złe, jeżeli są ludzie, którzy stają na drodze innym ludziom przed tym, aby podłączyć się do otwartego systemu finansowego, do otwartej sieci finansowej, jaką jest Bitcoin, stają na drodze i blokują dostęp do tej sieci, ponieważ ta sieć jest otwarta i traktuje każdego dosłownie tak samo. I nie ma tutaj niczego, co po prostu jest, w jakikolwiek sposób manipulowane, lub że jeden użytkownik może być potraktowany na tej sieci inaczej niż drugi użytkownik. Nikt nikomu tutaj nie może nic zagrozić, wyciągnąć dywanu spod nóg lub coś w tym stylu. Więc to jest, to jest ciekawa, ciekawa wypowiedź i bardzo odważna wypowiedź i podoba mi się to. I chciałbym. Chciałbym, aby więcej takich ludzi trafiało do głównych mediów i w taki sposób się wypowiadało, ponieważ w głównych mediach naprawdę brakuje. Kiedy tutaj dostaję zarzut, że e, jak to? Przecież e, są ludzie, którzy zostali oszukani przez firmy e, na bitcoina i tak dalej. To tu jest właśnie odpowiedź, że nie zostali oszukani przez bitcoina, nie zostali oszukani przez. System, otwartą sieć, zostali oszukani przez innych ludzi, którzy wykorzystują bitcoina do ich oszukania. Dlatego otwarta, otwarty system i dlatego tym bardziej powinno być to popierane przez ludzi, którzy mają dobro innych na swojej, jakby, agendzie. To jest, to jest ciekawa, ciekawa, sytuacja, więc mam nadzieję, że mam nadzieję, że to więcej i więcej ludzi się w tym temacie zacznie wypowiadać i w tym kierunku to wszystko będzie zmierzać. A, dobra. To by było chyba tyle na dziś. Dzięki wielkie i jak zwykle jeżeli możemy komuś podesłać w naszych... Decydentów, cokolwiek, to hej, co powiecie na takie Bitcoin Plus? Jeżeli takie Bitcoin Plus by wyskoczyło u nas gdzieś na naszych politycznych arenach, mogłoby to potrząsnąć, potrząsnąć w Polsce światem. Powiem Wam coś jeszcze tak na sam koniec, tak już od siebie, że musimy sobie zdać sprawę, że tak naprawdę to nie my potrzebujemy państwa. Tylko państwo potrzebuje nas. Choć zwykle im wydaje się, że jest odwrotnie, ale tak naprawdę to nie jest odwrotnie. To oni potrzebują nas, nie my ich. Nie państwo potrzebuje, nie my potrzebujemy państwa, tylko państwo potrzebuje nas. Znam kilka osób, co są bezpaństwowi, Znam nawet osoby, co mieszkają w Polsce bez obywatelstwa polskiego. I dzięki temu, że są stabilne finansowo, powodzi im się całkiem nieźle. Bylibyście zaskoczeni, no, ale to już jest inny temat. Na razie, trzymajcie się, cześć.